Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej wspaniałej serii. I ostatni odcinek był z live'a, przez co była taka po prostu wycinka z pogadanki z live'a, wiecie, sami wybraliście tą formę, bo zapytałem was na poście społeczności i zdecydowaliście w sumie większością, że właśnie w ten sposób chcecie, żeby live'y były przedstawiane, czyli po prostu je zmontować w jeden odcinek, także tak będziemy robić. Jako że w soboty mamy nową serię One Block, także pomyślałem, że w te odcinki czwartkowe, bo najczęściej tak będzie, że te odcinki czwartkowe będą właśnie z tej serii, gdzie normalnie ją prowadzę tak jak od samego początku, stwierdziłem, że no trzeba trochę przyspieszyć. Także na live'ie wyznaczyliśmy sobie tutaj teren i ja już go sobie oczyściłem. Jak widzicie, jest tu równiutko i tu postawimy jeden domek. I pojawiły się pomysły, żeby tu zrobić ratusz dla Mariki czy inne tego typu rzeczy. Możemy ten domek poświęcić Marice, ale myślę, że to jeszcze nie będzie ratusz. Ratusz myślę, że zrobimy gdzieś w tamtej części takiej centralnej wioski. Tutaj jest no taka część raczej rynek, taka przemysłowa. No wiecie, średnio by tu ratusz pasował. Także postanowiłem, że w dzisiejszym odcinku trochę się weźmiemy i ruszymy z kopyta, żeby po prostu brać się za te projekty, które tutaj chcemy. Więc w dzisiejszym odcinku zaplanowałem, żeby zrobić tutaj budynek i pomyślałem, że tutaj jest takie miejsce, gdzie idealnie pasowałby taki wąski, wysoki budynek, coś typu kamienica, którą ostatnio robiliśmy. I szczerze powiedziawszy, ta kamienica przypadła wam do gustu, więc myślę, że tu też coś takiego wymyślimy. Chciałbym, żeby tu budynki były, w sensie domki były na dole, żeby były tu na górze kolejny rządek i jeszcze wyżej, żeby było. Więc to będzie taka trzypiętrowa co najmniej kamienica z domkami tam na dole, z domkami tutaj i trzeba jakoś wejście na górę. Tym się będziemy później zastanawiać. Na razie trzeba wymyślić i zaprojektować ten domek tutaj na dole. Także dajcie mi chwilę, ja zacznę sobie zbierać materiały do naszych shulker boxów i myślę, że wrócę do Was, jak już ten budynek będzie gotowy.
Okej, moi drodzy, kurczaczki mi się kończą, ale to nic. Budynek prezentuje się w ten sposób. Pomyślałem, że żeby był trochę inny, zrobimy z trzech połączeń drewna, czyli brzozowego, bo bardzo mało używam brzozy. Tu jest ten ciemny dąb, jeśli chodzi o dach, i tu mamy sosnę, jeśli chodzi o sam budynek. Tak naprawdę nie wiem, czy dołu nie podmienimy na kamień. Chociaż no z drugiej strony taki budynek też nie najgorzej się prezentuje. Pokażę wam go jeszcze z daleka, bo on ma taki charakterystyczny dach. O, jak widzicie, on ma taki charakterystyczny dach, więc dajcie znać, jak wam się podoba. Myślę, że w środku jeszcze nie będziemy go dekorować, bo no mam dużo planów na dzisiejszy odcinek i boję się, że się nie wyrobię ze wszystkim, także najwyżej na live to zrobimy i udekorujemy to, bo mam nadzieję, że dekoracja tego już będzie szybciej niż po prostu projektowanie samego tego budynku. Tak naprawdę największy problem był taki, żeby to po prostu zmieścić tu w tym miejscu, żeby, wiecie, był taki klimacik, że tu są drogi, ale ten lis hałasuje, że tu są drogi i wiecie, tu można przejść, ale tu już nie można przejść, w sensie na wprost. I tu będzie stał budynek. I trzeba to będzie jakoś ładnie udekorować na zewnątrz. Tu pomyślałem, że będzie doniczka, ale stwierdziłem, że no fajnie by było zrobić to, jak będzie jeszcze środek zrobiony, bo ja nie wiem, gdzie będą okna, gdzie na dachu na przykład będzie można coś zmieścić. W sensie, wiecie, chciałbym po prostu to zrobić, jak już będzie wnętrze zrobione, żeby móc sobie w głowie wszystko poukładać. Aha, o, złodziej jeden, jak zwykle widziałem tam dirta w łapce, także... Ech. Tu myślałem, żeby zrobić jakiś mały taki ogródeczek do tego domku, aczkolwiek... Chodź tu, chodź tu, chodź tu, złodzieju! No i gdzie jesteś? Jeszcze raz, jeszcze raz, gdzie jesteś? Halo, halo? Ale on jest głośny, masakra. No i uciekł. Ewentualnie zginął. Tu jesteś. Dziękuję. O! Złodziej jeden. Ciekawe, skąd ukradł tego dirta. No nieważne. Teraz będę się brał za tą część tutaj. I myślę, że tu skrócimy drogę o jeden, żeby tutaj były filary. Będzie raz, dwa, trzy i filar. Czyli będą takie małe domki. Ale trudno, to takie małe domki też muszą być. Także dajcie mi chwilę. Ja muszę sobie wyczyścić ekwipunek. Muszę sobie nabrać drewna i wymyślić, jak to tutaj zaprojektować. I myślę, że zajmiemy się tą częścią, żeby to wybudować, zrobić ściany, żeby zaprojektować to jakoś wizualnie, ale podobnie jak z tamtym budynkiem, takie detale i wnętrza zostawimy sobie ewentualnie na live albo na jeden z kolejnych odcinków, gdzie uzbieramy kilka takich budynków i po prostu masowo zrobimy we wszystkich. Także ja się zabieram tutaj do ogarniania tego i myślę, że wrócę do Was, jak już to wszystko będzie tutaj postawione, jak już będzie taki gigantyczny budynek.
Moi drodzy, wow. Już się czuję jak w mieście, naprawdę, zobaczcie tą uliczkę. Ona jest jeszcze ciemna, także może się coś tu spawnić, ale zobaczcie to. Czy nie mieliście teraz takiego uczucia, jakbyśmy faktycznie byli w takim gigantycznym mieście? W sensie, no tu jak się już wychodzi, to uczucie mija, nie? <laughs> Tu to już jest taka polana, taka wioska po prostu, ale tutaj ten fragment, no jestem masakrycznie w szoku, bo zobaczcie, zobaczcie, co tu się dzieje. Jest tak ciasno, jeszcze chciałbym tu zrobić takie łuki między jednym a drugim budynkiem z lampami, żeby tu były jakieś lampy. Trzeba tutaj zrobić jeszcze z tej części jakieś ławeczki, ewentualnie, wiecie, jakieś drogi, w sensie kamienie, żeby to było tak jednakowo, ale no zobaczcie, jak to się genialnie prezentuje. No czy to nie jest piękne? Naprawdę. Jak widzicie, mamy tu ogrom mieszkań. Jak sobie podliczyłem, tak na szybko, ile mamy tutaj mieszkań, to w tej samej kamienicy, w tym samym budynku jest 10 mieszkań, plus tu jest jedno takie bogate. Nie wiem, czy to podzielimy jeszcze na dwa, że na górze będzie jedno, na dole jedno i tu gdzieś zrobimy schody. To możecie dać znać w komentarzach, czy byście coś takiego chcieli. Już słyszę, że latają te nasze nietoperki. Także dajcie znać, czy byście chcieli tu dwa osobne mieszkania, czy jedno takie duże mieszkanie. No ale sam ten budynek to jest 10 mieszkań. Wow, po prostu wow. Wprawdzie one są takie, no takiej wielkości, nie? To jest klitki, nie mieszkania, ale mimo wszystko, no zobaczcie, ile tego jest. Tu jest jeszcze wyjście na taki mini balkon, także nie przejmujcie się, że tu jest wejście z drugiej strony, bo tutaj mamy 4 mieszkanka, jak widzicie, i tu są schody w dół. Stwierdziłem, że na początku, że tu będą schody w dół i po prostu będzie taka jedna ulica długa, ale pomyślałem, że to fajnie będzie się prezentować, jak tu będzie wejście właśnie. Żeby wiecie, żeby nie była taka uliczka, gdzie wieśniaki nie będą chodzić, tylko żeby jeszcze można było wejść na górę. Jak widzicie, jeszcze tutaj nie ma ścieżki zrobionej, a to tylko dlatego, że muszę się zastanowić, co z tymi schodkami tutaj, bo o ile dobrze pamiętam, one tutaj zasłaniają dispensery, które golą owce. Czy redstone? Chyba redstone bardziej, ale one coś tu zasłaniają, więc one tutaj muszą być. I teraz nie wiem, czy po prostu z tego zrobić siedzonka? W sensie takie ławeczki? No nie wiem, zastanowimy się. Jak widzicie, tu są kolejne 4 mieszkania. One dokładnie ten sam wymiar, nic się tutaj nie zmienia. No, tak to się prezentuje. Nie ma po czym was oprowadzać, bo tu się naprawdę nic nie zmieniło. Tu widzę, brakuje jednego schodka, to sobie go później dodam, muszę zapamiętać. I... Oho. Właśnie dlatego lubię duże miasta, bo one nie są w stanie uciec. No znaczy, jak już się mi tutaj wpierdzielą, to nie uciekną. Nie ma tak łatwo. Dobra, te mieszkania wyglądają dokładnie tak samo. Tu jeszcze szyby muszę wstawić. Tutaj stwierdziłem, że zrobimy taką kratkę z płotków. No wiecie, i tak tam nie jest nikt w stanie wejść. Po prostu chciałem jakąś tam ściankę zrobić i stwierdziłem, w ten sposób będzie spoko to się prezentowało. Tutaj mamy na górze jedną taką wieżyczkę i pokażę wam to jeszcze z daleka, ale najpierw was oprowadzę w środku. Jeszcze jak widzicie nie ma drzwi. Drzwi na pewno dojdą, ale jeszcze ich nie ma. Tutaj będzie jedno mieszkanko z jednym balkonikiem z tej strony i drugim balkonikiem z tej strony. Mamy też wejście na górę i tu pewnie będzie jakaś sypialnia, ale ewentualnie jakaś pracownia. Może tu zrobimy jakiegoś malarza. Szczerze, nie mam pomysłu, co tu można zrobić. Z kolei tutaj mamy przejście i tutaj jest taki wspólny balkon dla obu tych mieszkań. I mamy widok na dzielnicę robotniczą i widok na naszą farmę trzciny. I tu mamy drugie mieszkanko. Tu już nie ma tego podwyższenia, bo jak widzicie, tu jest taka wieżyczka. No tu jej nie ma. Ale tu z kolei też mamy wyjścia na jeden balkonik i drugi balkonik. Także tak to się prezentuje. I oczywiście mamy wyjście takie samo jak z tamtej strony i tak to się prezentuje. Mogę Wam jeszcze pokazać to z daleka, jaki jest design mniej więcej tego budynku, bo oczywiście takie detale jak przyciski, jakieś trapdory czy inne tego typu rzeczy jeszcze będziemy tutaj nanosić, ale na razie to się prezentuje w ten sposób. No i moim zdaniem jest całkiem ok. W sensie czuć taki budynek miasta. Oczywiście jeszcze gdzieś tu trzeba będzie budynki, bo nie chcę, żeby były takie tereny jak tutaj. Tu na pewno będzie jeden budynek, drugi budynek, ulica jakaś, no tu ten magazyn, tam też trzeba będzie coś wykombinować, także na spokojnie jeszcze sporo, sporo rzeczy mamy do zrobienia, ale jak widzicie, no miasto się rozwija. Także no niestety nie wiem, co jeszcze można zrobić w tym odcinku, bo chciałbym, żeby te odcinki były takie, wiecie, obszerniejsze niż te z live'a, bo niestety na live mamy w sumie 2 godziny, żeby coś tam zrobić, ale interakcja z wami kosztuje trochę czasu, jak to można tak nazwać, i przez 2 godziny, tak w sumie godzinę coś budujemy, a godzinę z wami rozmawiam.
Także no niestety fajnie by było nadgonić właśnie w tych odcinkach, gdzie nagrywam sam. Także może jeszcze krótki projekcik taki na szybko, by mi się udało wymyślić. Dajcie mi chwilę, ja się zastanowię, co jeszcze można zrobić i do Was wrócę. Moi drodzy, mam pomysł. Tu tą dzielnicę, już mam pomysł, jak to zagospodarować tutaj. Wybudujemy tu parę domków. I fajnie by było tu wpuścić wieśniaków. Docelowo oczywiście, nie że teraz wypuścić wieśniaków, tylko żeby te wieśniaki tutaj mogły chodzić, żeby one mogły wyjść z miasta i chodzić sobie po tej części i żeby były bezpieczne, żeby nikt na nie tutaj nie zeskoczył z góry, jakiś zombie. Także tą część tutaj trzeba będzie całą oświetlić. Także to też jest zadanie na jakiś live. I fajnie by było tu zrobić taki podest na wprost, od którego by odchodziły różne budynki. Także myślę, że tutaj sobie zrobimy na wprost takie molo przechodzące na drugą stronę, tak żeby połączyć to ewentualnie z wejściem na tamtą wyspę i połączyć to z wejściem tam od drugiej strony miasta. Czy wieśniaki będą miały cały ten teren do dyspozycji? Raczej wątpię. Myślę, że zrobimy tak, że po prostu do wyspy żółwi i z powrotem. No zobaczymy. Zobaczymy, czy tam jakikolwiek wieśniak w ogóle się zapuści. Także moi drodzy, jak już mamy plan, co będziemy zrobić, to mam nadzieję, że to nie zajmie mi godziny. Także dajcie mi chwilę, ja już tu zacznę sobie budować. Moi drodzy, przy okazji trzeba będzie się zająć tą jaskinią. Jak widzicie, jest tragiczna. No, tragiczna, to jest wykopane po prostu, żeby dało się przejść. Także myślę, że na najbliższym live'ie w sobotę o godzinie 19 będziemy mogli się tym zająć, więc bardzo serdecznie Was zapraszam. Na live'ie zrobimy to oczywiście, co będziecie chcieli i zajmiemy się na pewno tym przejściem. To jest coś, co bym na pewno chciał zrobić na tym live'ie, a resztę to się zobaczy. Po live'ie pewnie na Discordzie, na którego Was bardzo serdecznie zapraszam, zrobimy sobie jakieś afterparty, może jakiś konkurs o złotą marchewkę w Minecrafcie, w łowienie ryb, bo to się już przewijało ostatnio na Discordzie, także bardzo Was serdecznie zapraszam. A wracając do tego, co mieliśmy dzisiaj zrobić jeszcze, to mieliśmy zrobić taki pomost i pomost się prezentuje w ten sposób. Jest akurat noc, Więc prezentuje się to bajecznie moim zdaniem. Jest tak fajnie oświetlony. Chciałem, żeby po prostu to był taki główny pomost. I od tego pomostu tutaj będą się rozchodziły kolejne ścieżki do takich budynków jak ten. Nie identycznych oczywiście, ale tego typu, właśnie postawionych na takich palach. No i tak naprawdę nie wiem, co wam tu pokazywać, bo tak naprawdę no, to jest jakby cały projekt. Jedyne, co mogę wam pokazać, to to, że tutaj jeszcze trzeba będzie zrobić ścieżkę do tego pomostu. I nie wiem, czy będziemy robili ścieżkę w tamtą stronę, czy po prostu zagospodarujemy tutaj ten teren i po prostu odgrodzimy tak, żeby wieśniaki nie przechodziły tam na tą nieoświetloną część plaży. Jeśli chodzi o pomost, to chciałem tutaj dodać takie schodki, żeby imitowały takie dziury, gdzie jest trochę drewna. Znowu, znowu. Dobra, idziemy szybko spać, bo nam nie dadzą spokoju. Mamy tutaj na szczęście łóżko i okej. Już powinny nam odpuścić, przynajmniej miejmy taką nadzieję. I tak jak mówiłem, mamy tutaj schodki w taki sposób, żeby były takie dziury. Wiecie, żeby to po prostu było w klimacie takiego delikatnie podniszczonego pomostu, ale też bez przesady, żeby nie była dziura na dziurze. Co pan tu robi, panie creeperze? Oho, to się przyda, to się na pewno przyda, bo jak widzicie, fajerwerki zawsze w cenie. Także tak się prezentuje całość. Dajcie znać, jak wam się podobał odcinek, jak wam się podobały tam te dwa budynki, właściwie jedna taka większa kamienica i jeden taki budynek, który trzeba będzie jeszcze dokończyć. Oczywiście oba budynki trzeba będzie dokończyć. No i tu tą część rozbudować. Ale dajcie znać, czy podoba wam się ten pomysł, żeby po prostu w te odcinki, gdzie sam jestem, bez live'a, żeby było no, troszeczkę więcej zrobione, żebyśmy nadgonili z tą serią. Pamiętajcie, że w opisie filmu jest link do Discorda, na którego was bardzo serdecznie zapraszam, na którym są różne fajne kanały, jest ekonomia na serwerze, także jeśli takie rzeczy was interesują, to możecie wpaść. Jeśli takie rzeczy was nie interesują, ale chcielibyście ze mną pogadać albo ze mną chwilę pograć, to też jest taka opcja właśnie na Discordzie, także was bardzo serdecznie zapraszam. Jeśli wam się film podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę, zostawcie też subskrypcję na kanale, żeby nie przegapić żadnych, żadnych, żadnych odcinków. A ja wam mówię do widzenia, papa, i do zobaczenia w sobotę w odcinku z OneBlocka i w sobotę na live'ie. Pa!